Galaxy Community to mój serwer Discord i powiem wam jedno, dołączcie do niego już dziś. Mój serwer oferuje zabójczy death chat. He, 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 he. Chwila to nie jest argument za dobra jebać, nieważne. Dołączcie, ponieważ oferuję na swoim serwerze super zabawę, fajnych ludzi. Będziecie mogli pogadać ze swym idolem, jakim jestem ja.
Chyba przykładem debilizmu, a nie idolem.
Nie, nie, czekaj. Wytnij to. E, no tak skończyłem na czacie. E, no wiecie, oferuję na swoim serwerze nie tylko pogaduszki, ale również konkursy, w których możecie wygrać zajebiste nagrody. W tym momencie trwa fajny konkurs związany z Mogusem Final Bossem, ale więcej szczegółów znajdziecie na karcie społeczności oraz w innym filmie. Oferuję darmowe role, jak zresztą każdy serwer Discord. E, ale za to znajdziecie tutaj powiadomienia o filmach. Dzięki temu już nigdy nie przegapicie moich wyrobów. Na Discordzie również gadam z wami w kwestii przyszłych projektów, na przykład gadam o nadchodzącym Mogus Final Bossie R P G. Daję tam ciekawostki i inne rzeczy, których nie ma na stronach gry. Oczywiście jako godny Polak musiałem dodać na serwer kanał, który informuje was o darmowych gierach. Na serwerze znajdziecie również kanał ze spamem, gdzie możecie śmiecić ile chcecie. Jest też kanał z polecanymi przez mnie filmami i kanałami. Na serwerze znajdziecie też kilka botów, które ułatwią wam życie. Serwer jest wciąż rozwijany, ale to dobrze. Dzięki waszym opiniom dodaję coraz kolejne rzeczy. Jest jeszcze bardzo wiele plusów, które pokazują, jak wykurwisty jest mój serwer. Ale nie chce mi się was już dłużej przekonywać. To wcale nie jest tak, że skończyły mi się argumenty. Nie, nie. A zresztą przekonajcie się sami. Dołączcie na Galaxy Community już dzisiaj.